Bank Śląski. Dziś lepszy niż wczoraj, jutro lepszy niż dziś.
Każdego dnia dzieci nielegalnie próbują kupować papierosy. Tylko sprzedawcy mogą powiedzieć stop. Jeśli nie wiesz, jak to zrobić, zadzwoń zero osiemset trzysta siedemdziesiąt jeden. Bezpłatna infolinia.
Jeśli policzyć wszystkie wydane przez niego płyty, to okazałoby się, że jest najpopularniejszym pianistą na świecie. Richard Clayderman to niewątpliwie gwiazda świecąca bardzo jasnym światłem. Zasłynął, nagrywając własne romantyczne wersje przebojów innych wykonawców. Richarda Claydermana już jutro możemy usłyszeć w Jedynce.
Je m'appelle Richard Clayderman et je vous invite dimanche à regarder mon concert que j'ai enregistré ici à Varsovie.
Dzień dobry, nazywam się Richard Clayderman i zapraszam Państwa na mój niedzielny koncert, który został zarejestrowany tu w Warszawie.
J'espère qu'il vous plaira. Et puis nous étions très contents, mes musiciens et moi-même, de, de nous produire pour la première fois ici à Varsovie.
Mam nadzieję, że będzie się Państwu podobał, tak jak mnie i moim muzykom. A graliśmy w Warszawie po raz pierwszy, tak więc zapraszam, do zobaczenia w niedzielę.
Et j'espère que le, le spectacle vous plaira. À dimanche.